Witamy w naszej cotygodniowej analizie. Mamy dziś 24 października 2025 roku. W ciągu najbliższych minut przyjrzymy się wspólnie temu, co wydarzyło się w świecie eksploracji kosmosu. To sektor, który, no cóż, rozwija się naprawdę w niesamowitym tempie.
Rzeczywiście.
Skupimy się na tych kluczowych wydarzeniach, postępach, ale też i wyzwaniach ostatniego tygodnia, a wszystko to w oparciu o, muszę przyznać, bogaty materiał źródłowy, który dostarczyło nam Stylo News.
Tak, ten tydzień był naprawdę pełen istotnych wydarzeń. Porozmawiamy o kolejnym locie Starshipa firmy SpaceX, na pewno też o dynamicznym rozwoju konstelacji Starlink. Przyjrzymy się też oczywiście rosnącym ambicjom kosmicznym Chin. One konsekwentnie realizują swój program.
To prawda.
I nie pominiemy też wyzwań, przed którymi stoi program Artemis NASA. W tym, co ciekawe, napięć między agencją a jej, wydawałoby się, kluczowym partnerem. Postaramy się przedstawić taki zniuansowany obraz sytuacji.
Zanim jednak zanurzymy się w te wszystkie kosmiczne tematy, krótkie słowo od naszego sponsora, firmy ProWave AI.
Oczywiście.
I przypominamy, że dzisiejsza, dogłębna analiza została przygotowana przez Stylo News. To aplikacja informacyjna, która wykorzystuje sztuczną inteligencję do tworzenia właśnie takich spersonalizowanych przeglądów wiadomości.
Dobrze, zacznijmy może od SpaceX. Firma ma, wydaje się, powody do zadowolenia. W dniach 18-19 października odbył się 11. już lot testowy Starshipa z bazy w południowym Teksasie.
I 11.
I co ważne, ten lot był udany. Rakieta osiągnęła przestrzeń kosmiczną, sam lot trwał ponad godzinę, a na orbicie umieszczono 8 testowych satelitów Starlink.
To brzmi jak naprawdę znaczący krok naprzód. Zwłaszcza jeśli pamiętamy te wcześniejsze próby, które, nie zawsze były w pełni udane. Co było takim kluczowym elementem tego lotu?
Myślę, że przede wszystkim to, że po raz kolejny udało się przeprowadzić kontrolowane wodowanie pierwszego stopnia, czyli boostera Super Heavy, w oceanie. To jest bardzo ważne.
Rozumiem.
To potwierdza postępy w technologii wielokrotnego użytku, która jest przecież fundamentem całej koncepcji Starshipa. Jak podkreślają różne źródła technologiczne, na przykład włoski Every iTech, każdy taki udany krok przybliża realizację tych ambitnych planów misji na Księżyc i na Marsa. Warto też może dodać, że to był ostatni lot tej konkretnej wersji boostera, tak zwanego Block 2.
Ach, rozumiem.
Tak, przed planowanym przejściem na nowszą generację, Block 3.
Czyli innymi słowy testują i udoskonalają ten sprzęt przed bardziej złożonymi misjami? To logiczne. A co z tym drugim filarem działalności SpaceX? Mówię o konstelacji Starlink.
Tutaj również, no cóż, nie ma przestoju. Niemal równolegle z testem Starshipa SpaceX przygotowywało kolejny start rakiety Falcon 9, tym razem z bazy Vandenberg w Kalifornii.
Aha.
Na orbitę miało trafić kolejnych 28 nowych satelitów Starlink. Cel jest oczywiście jasny – stała rozbudowa i poprawa globalnego zasięgu internetu satelitarnego.
A ile ich już jest na orbicie?
Mówimy już o naprawdę imponującej liczbie – ponad 10 tysięcy satelitów.
10 tysięcy?
Tak. Co ciekawe, jeden z niedawnych startów Falcona 9 ustanowił nowy rekord. Ten sam booster, pierwszy stopień rakiety, poleciał po raz 31.
Niesamowite. To pokazuje dojrzałość tej technologii.
Zdecydowanie.
A jak różne źródła na to patrzą, pewnie są różne perspektywy.
Oczywiście, na przykład hiszpańska La Repubblica.es skupia się bardziej na tym komercyjnym wymiarze Starlinka, jego wpływie na rynek telekomunikacyjny. To jest zrozumiałe.
Mhm.
Z kolei włoski portal MeteoWeb często podkreśla te technologiczne osiągnięcia, jak właśnie to rekordowe ponowne użycie rakiet. To pokazuje, że są różne aspekty tego samego dużego przedsięwzięcia.
A propos osiągnięć, słyszałyśmy też zapowiedzi nowej wersji Starshipa. Coś więcej wiadomo na ten temat?
Tak, SpaceX oficjalnie ogłosiło pracę nad Starshipem V3. Czasami określa się go też jako Blok 3. I to ma być, proszę sobie wyobrazić, prawdziwy skok jakościowy.
Czyli jeszcze większy.
Znacznie większy. Mówi się o wysokości 140, może nawet 150 metrów.
150 metrów.
Tak, to prawie jak dwie statuły wolności, jedna na drugiej. Napędzać ją będą nowe, jeszcze potężniejsze silniki Raptor 3, ale kluczowa jest zapowiadana ładowność.
Jaka?
Ponad 100 ton w trybie wielokrotnego użytku, a nawet do 200 ton w trybie jednorazowym. To jest dwukrotnie więcej niż obecna wersja może wynieść.
200 ton na orbitę. To otwiera zupełnie nowe możliwości. Jakie inne innowacje tam są planowane?
Zapowiedziano wzmocnione struktury, większe stateczniki siatkowe, te charakterystyczne płetwy, które pomagają w sterowaniu podczas powrotu na Ziemię.
Mhm, te siatkowe stateczniki.
Tak. Oraz, co jest bardzo, bardzo ważne, zintegrowany system dokowania orbitalnego. To jest klucz do tankowania statku na orbicie Ziemi.
A to jest niezbędne do dalszych misji.
Niezbędne do misji na Księżyc czy na Marsa. Portale takie jak Gizmodo czy Infobae cytują samego Elona Muska, który twierdzi, że Centaur V3 ma potencjał zredukować koszty wynoszenia ładunków o, uwaga, 90% w porównaniu do historycznego Saturna V czy obecnego SLS NASA.
Aż o 90%?
Tak. Techno Android również podkreśla ten technologiczny przełom. To naprawdę może zrewolucjonizować dostęp do kosmosu. Oczywiście, jeśli te obietnice zostaną spełnione.
Niewątpliwie imponujące plany. Ale jak wiemy, SpaceX nie jest jedynym graczem na tej scenie. Spójrzmy może teraz na Chiny. One również wydają się nie próżnować.
Zgadza się. Chiny kontynuują swój bardzo, bardzo aktywny program kosmiczny. W minionym tygodniu z kosmodromu Jiuquan wystartowała rakieta Kinetyka 1 i co ciekawe, na jej pokładzie znalazły się nie tylko dwa chińskie satelity obserwacji Ziemi,
Ale też coś jeszcze?
ale także jeden satelita pakistański. Rosyjska agencja TASS zwraca uwagę, że ten start pokazuje rosnące możliwości Chin w zakresie komercyjnego wynoszenia ładunków, ale też budowania międzynarodowych partnerstw w sektorze kosmicznym.
Czyli Chiny stają się coraz poważniejszym dostawcą usług startowych dla innych krajów, można tak powiedzieć.
Wygląda na to, że tak. Krótko po tym starcie odbył się kolejny rakieta Lijian 1J8, wyniosła na orbitę trzy kolejne satelity, w tym również ładunek dla Pakistanu, tym razem był to satelita teledetekcyjny.
Kolejny dla Pakistanu?
Tak. Włoski portal Roma Daily News IT umieszcza te starty w szerszym kontekście chińskiej aktywności. Proszę posłuchać. W 2024 roku Chiny przeprowadziły już 68 startów orbitalnych.
68.
Tak. Równolegle rozbudowują swoją stację kosmiczną Tiangong i intensywnie pracują nad technologiami eksploracji Księżyca. Ich strategicznym celem pozostaje wysłanie człowieka na Księżyc do 2030 roku.
Mam więc wyraźny obraz rosnącej potęgi kosmicznej Chin. Jak na tym tle wygląda sytuacja amerykańskiego programu Artemis, który no przecież ma podobny cel – powrót człowieka na Księżyc?
Tutaj, no cóż, obraz jest bardziej złożony. Ambitna misja Artemis III, czyli samo lądowanie ludzi na Księżycu, pierwotnie planowane na 2027 rok, napotyka na coraz wyraźniejsze trudności.
Jakieś konkretne daty?
Obecnie mówi się, że lądowanie odbędzie się nie wcześniej niż w 2028 roku. Głównym źródłem tych problemów jest ta zależność od Starshipa firmy SpaceX.
Ach, znowu Starship?
Tak, który został wybrany jako lądownik księżycowy w ramach tego programu.
Wspominaliśmy o sukcesie ostatniego lotu Starshipa, ale jego historia testów, no, nie jest przecież pozbawiona problemów.
Dokładnie. Przed tym udanym 11. lotem aż 6 z 10 wcześniejszych prób zakończyło się częściowym lub całkowitym niepowodzeniem. To musi budzić obawy.
Naturalnie.
Obawy o gotowość tej technologii do tak krytycznej misji jak lądowanie człowieka na Księżyc.
Dodatkowo sam plan misji wykorzystujący Starship jest niezwykle skomplikowany. Wymaga wielu startów, mówi się nawet o kilkunastu.
Kilkunastu startów?
Tak, do wyniesienia samego lądownika i paliwa potrzebnego do jego tankowania na orbicie Ziemi. Jeszcze przed podróżą na Księżyc. A ta operacja tankowania orbitalnego na taką skalę, no nigdy wcześniej nie była przeprowadzana.
To faktycznie brzmi jak ogromne wyzwanie techniczne i logistyczne.
Tak.
Czy pojawiają się w związku z tym jakieś głosy sceptycyzmu co do tego harmonogramu?
Tak, i to coraz głośniejsze. Źródła takie jak Antena 3, powołujący się na CNN, cytują ekspertów, w tym byłych wysokich rangą urzędników NASA.
Co mówią?
Otwarcie wyrażają wątpliwości, czy uda się dotrzymać obecnego harmonogramu, zwłaszcza w kontekście tych widocznych postępów Chin. Panuje po prostu obawa, że Chiny mogą wylądować na Księżycu przed powrotem Amerykanów.
Jaka jest w takim razie reakcja NASA na te opóźnienia i rosnącą presję?
Reakcja jest znacząca, powiedziałbym. Pełniący obowiązki administratora NASA Sean Duffy publicznie przyznał, że SpaceX ma opóźnienia w realizacji kontraktu na lądownik.
Przyznał to publicznie?
Tak. Co więcej, NASA podjęła decyzję o ponownym otwarciu przetargu na lądownik księżycowy. Przetargu, na który przeznaczono, bagatela, 4,4 miliarda dolarów.
Czyli NASA chce mieć alternatywę. Chce mieć drugiego dostawcę, oprócz SpaceX.
Dokładnie.
A kto mógłby nim być?
No cóż, najpoważniejszym kandydatem wydaje się być firma Blue Origin Jeffa Bezosa. Oni od dawna rozwijają swój lądownik Blue Moon, we współpracy zresztą z innymi dużymi firmami lotniczymi.
Rozumiem.
Jak donoszą liczne media, w tym Click Orlando, Yahoo News, MeteoWeb czy Florida Today, celem NASA jest właśnie wprowadzenie konkurencji. To ma zmniejszyć ryzyko związane z poleganiem tylko na Starshipie i potencjalnie przyspieszyć pracę, zwłaszcza w obliczu tego, co coraz częściej nazywa się nowym wyścigiem kosmicznym z Chinami.
Widzę, że ta decyzja jest szeroko komentowana.
Tak, od lokalnych gazet jak The Spokesman Review, po międzynarodowe portale jak La Repubblica czy El Universal, a także serwisy finansowe jak Zero Hedge czy International Business Times. To pokazuje wagę tej strategicznej zmiany.
A jak na tę krytykę i decyzję NASA zareagował sam Elon Musk? Jego reakcje bywają, delikatnie mówiąc, dość bezpośrednie.
I tym razem nie było inaczej. Elon Musk bardzo ostro skrytykował Seana Duffy'ego w mediach społecznościowych. Użył nawet obraźliwego określenia Sean Dummy.
Naprawdę?
Tak. I kwestionował jego kompetencje.
Jednocześnie, co trzeba przyznać, zapewnił o pełnym zaangażowaniu SpaceX w program Artemis i swojej pewności co do możliwości Starshipa.
Czyli mamy tu pewien konflikt.
Tak, ten publiczny spór, opisany m.in. przez El Universal, Zero Hedge, IB Times i USA Today, wyraźnie pokazuje napięcia na linii NASA-SpaceX, co jest dość niezwykłe w relacjach agencji rządowej z kluczowym komercyjnym partnerem.
Mimo tych problemów z misją lądowania, czyli Artemis 3, czy są jakieś postępy w innych częściach programu Artemis? Coś idzie zgodnie z planem?
Tak, i to jest ważne, żeby o tym powiedzieć. Przygotowania do misji Artemis II idą naprzód. Artemis II ma być pierwszym od czasów Apollo załogowym lotem wokół Księżyca. Planowanym obecnie na luty 2026 roku.
Czyli już niedługo.
Stosunkowo niedługo. Jak donosi Web, w Centrum Kosmicznym Kennedy'ego na Florydzie zakończono właśnie ważny etap montaż kapsuły załogowej Orion. Kapsuła otrzymała nawet nazwę Integrity.
Integrity.
Tak, zamontowano ją na szczycie potężnej rakiety SLS, czyli Space Launch System. To jest konkretny, widoczny postęp w programie.
Czyli mamy tu taki obraz mieszany, problemy i opóźnienia w jednym kluczowym elemencie programu, ale jednocześnie postępy w innym. A czy na tej scenie pojawiają się jacyś zupełnie nowi gracze, ktoś, kto mógłby wpłynąć na przyszłość eksploracji Księżyca?
Ciekawym przykładem jest firma Impulse Space, założona przez Toma Mullera.
Muller to znane nazwisko w branży.
Tak, to postać wręcz legendarna w SpaceX. Był pierwszym pracownikiem zatrudnionym przez Muska i głównym projektantem silników Merlin, tych, które wyniosły Falcona 9 na szczyt.
Niesamowite. I co teraz robi Muller?
Teraz Muller ze swoją nową firmą Impulse Space celuje w rynek średniej wielkości lądowników księżycowych. Jak informuje Times of India, Impulse Space chce oferować transport ładunków o masie od pół tony do 13 ton.
Czyli wypełniają pewną niszę.
Dokładnie. Wypełniają niszę pomiędzy tymi małymi komercyjnymi misjami CLPS, Commercial Lunar Payload Services, a tymi wielkimi załogowymi lądownikami programu Artemis. Planują pierwsze misje już w 2028 roku, co pokazuje, jak dynamiczny jest ten rynek.
Przejdźmy teraz może do szerszego kontekstu. Jak te wszystkie globalne wydarzenia wpływają na sytuację lokalnie, na przykład na Florydzie, która jest przecież sercem amerykańskiego programu kosmicznego?
Och, wpływ jest ogromny. Zwany Wybrzeże Kosmiczne na Florydzie przeżywa prawdziwy renesans. W 2024 roku przeprowadzono stamtąd, proszę sobie wyobrazić, rekordowe 93 starty orbitalne.
93.
A prognozy na 2025 rok mówią już o ponad 100 startach. Lokalne media jak Orlando Sentinel czy Sun Sentinel regularnie donoszą o tym boomie.
Kto tam dominuje?
Dominującą rolą odgrywa oczywiście SpaceX z Falconem 9, Ale rośnie też znaczenie United Launch Alliance, czyli ULA, z rakietami Atlas V i nową Vulcan Centaur. A wkrótce ma zadebiutować potężna rakieta New Glenn firmy Blue Origin.
Czyli duża konkurencja.
Tak, to wszystko przekłada się na miejsca pracy i rozwój całego regionu.
A jak wygląda sytuacja w tym drugim ważnym dla SpaceX miejscu? Mówię o południowym Teksasie, gdzie powstaje Starship.
Tam również widać wpływ firmy. I to nie tylko technologiczny. SpaceX angażuje się też w inicjatywy edukacyjne. Ciekawym przykładem opisanym przez Texas Tribune jest Project Vortex.
Na czym polega?
W ramach tego projektu uczniowie lokalnych szkół średnich w rejonie Rio Grande Valley budują i testują własne, mniejsze rakiety. Ma to inspirować młodzież do nauki przedmiotów ścisłych i technicznych.
To bardzo ważne.
I w dłuższej perspektywie pomoc w dywersyfikacji lokalnej siły roboczej w regionie, które, no cóż, często boryka się z różnymi wyzwaniami społeczno-ekonomicznymi.
Te technologiczne i ekonomiczne aspekty są fascynujące, ale eksploracja kosmosu budzi też pytania natury etycznej. Czy ta debata również gdzieś się toczy?
Owszem, i to coraz intensywniej. Przykładem jest niedawna dyskusja pięciu ekspertów opublikowana w The Conversation. Zastanawiali się oni nad zasadnością i etyką dalszej eksploracji, a zwłaszcza potencjalnej kolonizacji kosmosu.
I do jakich wniosków doszli?
Co ciekawe, większość z nich, 4 na 5, odrzuca sam termin kolonizacja ze względu na jego negatywne historyczne konotacje związane z wyzyskiem i dominacją.
Zrozumiałe.
Zamiast tego opowiadają się za modelem odpowiedzialnej eksploracji, opartej na współpracy międzynarodowej, która szanuje potencjalne środowiska pozaziemskie. Podkreślają też, co ważne, że priorytetem ludzkości powinno pozostać dbanie o naszą własną planetę, Ziemię.
To ważny głos w tej dyskusji. A czy pojawiają się jakieś nowe obawy związane z tymi technologiami, o których mówiliśmy wcześniej? Na przykład z kolejną generacją Starlinków?
Tak, pewne obawy towarzyszą planom wdrożenia satelitów Starlink V3. To ma się rozpocząć w 2026 roku. Jak informuje Gizmodo, te nowe satelity mają być znacznie większe od obecnych, ważyć około 2 ton.
2 tony to sporo.
Tak, i oferować dziesięciokrotnie większą przepustowość danych, nawet do 1000 gigabps. Tak duży skok w rozmiarze i liczbie satelitów, bo konstelacja ma dalej rosnąć, budzi obawy astronomów.
O co konkretnie chodzi?
O dalsze, jak to mówią, zaśmiecanie orbity okołoziemskiej i potencjalny negatywny wpływ na obserwacje nieba prowadzone z Ziemi. Chodzi głównie o odbijanie światła słonecznego przez satelity.
A co na to SpaceX?
SpaceX zapewnia, że nowe satelity V3 są projektowane tak, aby były ciemniejsze i mniej refleksyjne niż poprzednie wersje.
Ale środowisko naukowe pozostaje czujne i domaga się dalszych działań minimalizujących ten wpływ.
Mamy więc obraz niezwykle dynamicznego tygodnia. Spróbujmy na koniec spojrzeć w tę najbliższą przyszłość. Na co szczególnie warto zwrócić uwagę w nadchodzących miesiącach? Co obserwować?
Jest kilka takich kluczowych obszarów do obserwacji. Po pierwsze oczywiście dalsze losy programu Starship. Będziemy śledzić kolejne loty testowe. Zwłaszcza to przejście na nową wersję Block 3 V3 i próby osiągnięcia orbity oraz kontrolowanego powrotu nie tylko boostera, ale i samego statku Starship.
Te loty orbitalne w 2026.
Tak, potencjalne loty orbitalne w 2026 roku będą absolutnie kamieniem milowym. Po drugie, rozpoczęcie wdrażania tych satelitów Starlink V3, również planowane od 2026 roku. Będzie interesująco zobaczyć, jak one wpłyną na rynek internetu satelitarnego i jak realnie będzie wyglądał ich wpływ na te obserwacje astronomiczne.
A co z programem Artemis i tą rosnącą konkurencją?
Tutaj kluczowe będą, powiedziałbym, dwie rzeczy. Po pierwsze, sama misja Artemis II, ten pierwszy od ponad 50 lat załogowy lot wokół Księżyca, planowany na luty 2026. To będzie ogromne wydarzenie, medialne i psychologiczne.
Na pewno.
Po drugie, decyzja NASA w sprawie tego drugiego kontraktu na lądownik dla misji Artemis III. Kogo wybiorą obok SpaceX? Jak to wpłynie na dalszy harmonogram i architekturę całego programu? Równie ważny będzie debiutancki lot rakiety New Glenn firmy Blue Origin.
Czekamy na niego od dawna.
Tak. Jeśli się powiedzie, może znacząco zmienić układ sił na rynku ciężkich rakiet nośnych, oferując realną alternatywę dla Falcona Heavy i przyszłego Starshipa.
Nie zapominajmy też o Chinach i tych nowych graczy jak Impulse Space.
Oczywiście. Będziemy nadal obserwować tę wysoką kadencję startów chińskich i ich postępy w programie księżycowym. Warto też śledzić rozwój firmy Impulse Space Toma Mullera i ich średniej wielkości lądownika. Czy uda im się szybko wejść na rynek i zrealizować pierwsze misje zgodnie z planem, czyli już w 2028 roku?
Podsumowując, ten ostatni tydzień dostarczył nam zarówno dowodów na imponujący postęp technologiczny w sektorze kosmicznym, czego przykładem jest ten udany lot Starshipa i ambitne plany dotyczące jego nowej wersji oraz satelitów Starlink, jak i uwypuklił strategiczne wyzwania.
Mhm.
Mowa tu oczywiście o opóźnieniach w kluczowym dla NASA programie Artemis i tej decyzji o poszukiwaniu alternatywnych rozwiązań dla lądownika księżycowego.
Dokładnie.
A wszystko to dzieje się w kontekście rosnącej konkurencji nie tylko ze strony Chin, ale i tego dynamicznie rozwijającego się sektora prywatnego. Przyszłość eksploracji kosmosu dosłownie tworzy się na naszych oczach.
Warto przy tym może dodać, że przygotowując te analizy, Stylo News korzysta z bardzo szerokiego spektrum źródeł. Są to zarówno tradycyjne agencje informacyjne, portale specjalistyczne z różnych krajów, jak i, co jest istotne w dzisiejszym świecie, informacje i nastroje wychwytywane z platform takich jak X, czyli dawny Twitter.
To ważne.
Tak, to pozwala na uzyskanie bardziej kompletnego obrazu sytuacji uwzględniającego różne perspektywy.
On zmienia się na bardziej przyjazny. I to już wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Dziękujemy Państwu za poświęcony czas i uwagę.
Dziękujemy.